Ethereum z H12, fajny setup, wsparliśmy się na tej 50, przepraszam, na 200, natomiast dla mnie podejście tutaj w okolice 4080, to jest ten poziom, czyli spodziewałbym się takiego ruchu. Ok, tutaj w okolice 3060. Ja mam shorta na Ripple'u, więc nie będę dokładał sobie już kolejnego na ETH, natomiast to jest taki scenariusz ze stop lossem powyżej tutaj tego knota wybijającego, nie? Więc to mam, to mam, to mam. I teraz triggery, które będą powodowały, że będę wchodził w rynek altcoinów lub nie będę wchodził w rynek altcoinów. Pierwszy trigger to jest 50% knota na interwale D1 na dominacji. To się pokrywa tutaj z 62,17, więc to jest miejsce, które mnie interesuje na ewentualne wejście w alty. Ok? Czyli jeżeli dominacja podejdzie tu, to duża szansa, że będziemy zjeżdżali w okolice M200 na weekly. Zobaczmy, czy ona nam się przesunęła. Na pewno nam się przesunęła. Nie, idzie bokiem. Więc to jest mój target docelowy, jeżeli mielibyśmy jeszcze rosnąć, ok? Na altcoinach. Więc takiego scenariusza oczekuję. I na dominacji dolara też po 50% wypełnienie knota. To się powinno pokrywać mniej więcej z Bitcoinem 50% knota i to jest moje miejsce na przejście w longi. Jeżeli mielibyśmy mieć tutaj negację tego scenariusza i wybicie tutaj tego knota, no to myślę, że 123, 5,78 pokrywa nam się to z poziomem, który wcześniej zaznaczyłem. I uważam, że wtedy na Bitcoinie mielibyśmy zejście właśnie do M50. No i to by była, można powiedzieć, chwila prawdy. Więc